Cześć i czołem, klucki z rosołem, barszczyk z łóżkami i karp w galarecie. Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na obcasach. Tak iście obiadowo dzisiaj zaczęliśmy. E, w sumie wy już pewnie po obiedzie. I tak, i dzisiaj, dzisiaj iście, słuchajcie, nietypowo, bowiem gram na snapshocie. Jak nigdy gram na snapshocie, e, parę dni temu stwierdziłam, że trzeba zmienić, bowiem, bowiem to później dlaczego. Ale tak, gram na snapshocie, słuchajcie, e, czternaście W zero sześć B. E, Wiem, że teraz jest jeszcze nowszy, bo jest chyba już dziesięć B, czy tam A, czy jeszcze cokolwiek innego. O, widać ile tych dni grałam już tutaj. Wow, fajne. E, dobra. Co mi charkotało? Jak zwykle coś musi przeszkadzać. E, dobra, więc tak, e, więc gram na snapshocie. I, I o, na samym początku pozdrowienia dla Kuby, którego udało mi się wkręcić, że straciłam wszystko w Minecrafcie, więc buziaki dla ciebie. A tutaj jest przychówek. Tak, pieski nam się ostatnio rozmnożyły. Ten nie wiem dlaczego przyleciał od razu tu i siadł na donicy, to znaczy siadł, stanął i nie chciał zleźć. No to niech sobie siedzi, nie? On wygląda co prawda jakby robił w tą doniczkę, no ale dobra, oj, troszkę pojękuję sobie. No to ja, jęcz. To oczywiście Jerry. No, nie będziesz miał towarzysza, sorry. Tak, więc gram na tym snapshocie, e, ponieważ gdyż jest to mi konieczne, żeby produkować piasek. Ale o tym zaraz. Jeszcze jak widzicie, była tragedia. Po co ja tu lezę, to nie tu. E, była tragedia, bowiem zginęłam trzy razy. E, raz zginęłam no, z własnej głupoty, bowiem e, straciłam, słuchajcie, to znaczy straciłam, skończył mi się chlebek. Dobra, zanim pójdziemy, to ja się muszę wygadać. E, skończył mi się chlebek, więc mimowolnie spadł mi już głód z bicia tych endermanów. I y, zostało mi pół serduszka i gdzieś jakiś czarnuch mnie dotknął. Dotknął mnie przez przypadek i umarłam. Wtedy odzyskałam jeszcze, słuchajcie, itemy. Odzyskałam itemy, e, jeszcze sobie tam podekspiłam. Później natomiast y, poszłam na mój mob grinder, ten, z którego będzie balon. Jeszcze go nie ma, bo wełna się produkuje dopiero. E, tak więc poszłam na ten mój mob grinder. Wesoło sobie, słuchajcie, skaczę tam po górze, na górze w koło, w koło, w koło i gdzieś przez przypadek się zagapiłam i spadłam. Byłam tak niesamowicie zła na siebie, że zabiłam się jeszcze raz już specjalnie. Po prostu z tej czystej złości się zabiłam. I jak już tam wróciłam, okazało się, że nie ma moich itemów. Nie ma ani y, moich y, butków od Jimmy'ego Choo, ani nie było jeansów, nie było nic. To mówię, że to jest złośliwość gry, bo zawsze, ale to zawsze praktycznie jak ja sobie już y, wezmę, słuchajcie, y, ulepszę mniej więcej wszystko tak jak chcę, to to muszę stracić. Zawsze prawie tak jest. Teraz dlatego, jak widzicie, o, jeszcze hełmik nie założony, e, mam wszystko tutaj żelazne, nie stać mnie po prostu już na zbroję diamentową, bowiem mam dwanaście diamentów, więc miałabym, słuchajcie, tylko na ten, e, na e, Tak, na napierśnik, na kawałek hełmu i może pół łuta, więc to mi się na razie nie kalkuluje. Udało mi się już wyenchantować mniej więcej, znaczy, no mniej więcej. No wolałabym, żeby troszkę inne było, bo na przykład macie wykopa- wykopajster. Chciałabym, żeby było szczęście, szczęście tutaj, nie ma. Łopata wygląda tak samo jak e, kilof, tylko to jest łopata wujka. Nie wiem dlaczego wujka. Pierwsze skojarzenie i tak się nazywa. E, cięta riposta, siekiera. Też by coś jeszcze w niej trzeba było. No, kilof, oj, kilof, miecz jest idealny. Praktycznie idealny. No, mogłoby być w nim szczęście. Ja ostatnio jednak preferuję szczęście w swoich itemach. No i tak, i na razie mam tylko ten ekwipunek. Tak, machaj Madziu główką. A tutaj, tu się może jeszcze kiedyś dorobię. No, naprawdę, przykre jest to, że ja to zdradziłam. No, trudno. A tu, słuchajcie, to jest, słuchajcie, piaskarka. Ona właśnie działa na razie tylko i wyłącznie na tym snapshocie. Ona kiedyś działała jeszcze, jeszcze wcześniej bodajże, ale teraz działa tylko na tym snapshocie. Więc e, dlatego na tym snapshocie gram. E, jeszcze w ogóle e, tyle dobrego, <laughs> słuchajcie, bo później jeszcze tak stwierdziłam, że doczytam, co w, tym, w tych snapshotach doszło. Okazało się, że jest teraz inny system enchantowania, którego ja nie ogarniam, więc tyle szczęścia, że ja się zabiłam przed zmianą e, snapshota. Tak, ona działa mniej więcej tak, to się ładnie baguje. Tutaj właśnie to jest jakiś bug z tym piaskiem. W opisie filmu macie link do wykonania takiej e, piaskarki. No inaczej tego nie nazwie się, to jest piaskarka i tyle. E, więc macie do tego link i, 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 i. I możecie takie coś zrobić. Tam na przykład było yy, na bardzo dużo takich o połączonych, bo to było jedno za drugim ileś, ileś, ale ja stwierdziłam, że zrobię jedno, bo jedno mi tutaj wystarcza. Macie, ja sobie tędy przejdę teraz. Właśnie, można sobie tutaj ładnie chodzić. Możemy sobie stanąć, oj, to na nas spada i nic nam nie zrobi. E, tyle śmiesznie, że... O, macie, i tego jest bardzo, bardzo dużo. E, tyle, że, tyle, że czasami to się baguje i ten piasek ze środka wypada całkowicie i musimy wtedy wleźć tam na górę i go dosypać. Proszę, tyle już narobiłam sobie piaskowca samego. Tutaj wiem, doradzilibyście też mi te hopery, ale hoperów na razie nie będzie. Tu jeszcze mam pełno piasku, tutaj nic nie ma na razie. Peł-, doradzilibyście hopery, ale ja mam mało żelaza. A patrząc na to, ile ja razy ginę, więc ja wolę na razie sobie to zbierać ręcznie. W międzyczasie macie, przychodzę sobie, zrobię sobie piaskowiec, wtedy mi się kolejna tura już robi. I tak w kółko Wojtek Macieju, nie? Pozdrawiam Maćka. E, I, i, i. Dobra, jeszcze to sobie wyrobimy. Zaraz zobaczę, może nam się ładnie z-, zbaguje. Nie, został piasek. Ale nieraz on wypada, zresztą i tak zaraz sobie wejdziemy tu na górę, żeby, bo chcę wam pokazać, jak to wygląda. I właśnie po to tu jest zrobione, że tutaj właśnie ten piasek sobie można uzupełniać. Powiem wam, że ja nieźle się nad nią namęczyłam. Ja ją robiłam z rana Długo się jej nie robi, naprawdę, jej się długo nie robi, ale jej się długo nie robi, jeżeli ma się pojęcie o tym. O tych przekaźnikach. Ja je nieco, że źle poustawiałam, nie w tą stronę, to jeszcze nie wiedziałam, że tego trzeba pyknąć po prostu, żeby to działało. I wypada mi ten piasek, i wypada. Oglądam jeszcze raz film, ale miałam taki zmulony mózg jakoś wtedy, że jakoś nie trybiło do mnie, że to trzeba odpowiednio ustawić. I stąd takie problemy z nią miałam, ale za to później, jak ja już skończyłam, jak ona już działała tak jak trzeba, ile to było szczęścia i radości <laughs> dla mnie. Naprawdę, działanie na jakichś tych całych obwodach redstone'owych, jak mi się coś uda, to dla mnie to naprawdę jest sukces. E, dobra, to sobie zostawmy. Zostawmy sobie jeden ten. Właśnie nie powiedziałam wam nawet, po co mi jest ten piaskowiec i ta piaskarka. To wszystko jest mi bowiem potrzebne, słuchajcie, bo chcę zrobić meczet. Ktoś ostatnio stwierdził, w sumie słusznie, że ja bazuję głównie na kościołach, tylko kościoły buduję, więc dlaczego nie jakaś synagoga, meczet czy jeszcze coś innego? No spoko, dobra, może być i meczet, może być i synagoga, dlaczego by nie? No to więc od Chargera, za któremu również dziękuję za piaskarkę, bo to on mi ją podesłał, bo ja obrobiłam, słuchajcie, wszystkie rowy, jakie były w tym. Weźmiemy piasku, bo jest nam potrzebny. E, jedzenie mamy, to mamy, to mamy, dobra. E, obrobiłam, słuchajcie, wszystkie rowy w okolicy z piasku. E, tutaj tylko koło domu taką małą wysepkę zostawiłam. Wiecie co? Idźmy spać. Idźmy spać, bo mi się nie chce z dziadostwem użerać. Więc już wszystkie rowy z piasku obrobiłam w okolicy. No i wiesz, wiecie, tak myślę, no Jezu, to trzeba iść na pustynię, no bo tutaj nie dokopię tyle, ile chcę. No i już taka zrezygnowana troszkę, idę na tą pustynię, będę zacięcie kopać piasek. No tutaj Charger, że może zrobić piaskarkę. Spoko. No to w końcu zrobiłam tą piaskarkę, gdzieś tu dziadostwo słyszę. O, małe dziadostwo będzie. E, Konstanty, ty, dziadu, dziadu żelazny, chodź tu. Chodź, dzieci przyszły, trzeba poszczuć. Ty, tam, tam. Gdzie do magazynu, już. Już, do drzwiów, tak. Nie do tamtych, tam się nie gap, tam. Do tamtych drzwiów. Bo cię uderzę, a to cię zaboli, a potem mnie zaboli, bo mi oddasz, bo jesteś cham niewyżyty. Już. No. No nie do tych drzwi, co do tych... Nie, do, tamten nie ma dzieci, idź do tamtych. I nie na schody. Co za cymbał. Tu. Tam, tam będziesz dzieci bił. Tam. Nie gap się na mnie na, jak na wyrodka jakiegoś, idź tam, jak do ciebie mówię. Jezu, no kto to widział, żeby tak się użerać? No niby mój własny sługa, własnoręcznie zrobiony. Co się gapisz? A się nie słucha. Nie gap się na mnie, bo i tak cię będę popychała. Idziesz tam do drzwiów. Obróć się. A jakby cię chciała w drugą stronę popychać, to zapewne byś też nie chciał iść, prawda? No. I patrz, dziecko wylatuje. Gdzie to dziecko? Chodź tu. A, cymbał mały, chodź. No, a duży cymbał nie chce bić go, no.
Wiesz co? Nie lubię ciebie. Tak, obraziłam się na cymbała. Tak, e, propos zmian. E, stworzyłam jeszcze właśnie e, farmę trzciny. O, tutaj z farmy trzciny będzie bardzo fajnie, słuchajcie, widać. Widzę, że są ściny trochę. Jednak co Optifine, to Optifine. Może znowu słyszę dziadostwo. Dobra, zjedzmy sobie. Może zdechło po drodze. Okej. Okay. Tutaj właśnie widzicie, jakie są dziury <laughs> wszędzie. Tak ja tutaj kopałam piasek, tam została ta wysepka, bo mi się nie chciało przynosić właśnie dirtu. Poza tym dirt mi jest teraz znowu potrzebny. Będziemy równać teren. Tak więc e, tam został jeszcze piasek. Może kiedyś zostanie wydobyty. I jest bardzo dużo gliny, słuchajcie. Jest dużo gliny w okolicy, ale to też innym razem. A, jeszcze jedna rzecz. Już idziemy. Już idziemy, wam pokażę. Rozrosła się moja owczarnia, bowiem skoro zdecydowaliśmy, że z tego będzie balon, to potrzebuję wełny. Nie chcę tego robić z gliny, bo nie chce mi się iść aż na mesę, żeby ją wydobywać. W dodatku mi się podoba tak, jak to wygląda. Wiecie co, nie wzięliśmy tego. Perla bez zboża, żeby to rozmnożyć. Tak, yy, owczarnia nam wyrosła na screenie, widzicie jak to, jak to miało miejsce. Zaraz wytegujmy je. Czego ty ją w ścianę wciskasz? Potem zdechnie i co ja z nią zrobię? Ich oczywiście tych owieczek będzie jeszcze więcej. Ja na razie tak, wiecie, tryb oszczędny. Najfajniejsze to był ten. Jak to zrobić, żeby wszystkie ich, no, barwniki były. Żeby o jakimś nie zapomnieć. W ogóle tutaj jeszcze chcę porobić. Tutaj będą tabliczki i będzie kolor owcy. Na przykład macie teraz nie wiadomo, jakie one koloru są. Tak, tutaj dalej już się one zaczynają... W dwóch kolorach siedzą, bowiem zagrody były, no, nie, nie są odpowiednio wyliczone do liczby kolorów. Czego ja ciebie nie ścięłam? Bo mogłam tędy jeszcze zrobić, ale one wtedy będą miały tak tylko na dwa, więc tak strasznie mało miejsca, więc niech sobie już tak w statkach chodzą. Widzę, że dzieci owieczek już podorastały. Dobra. Bądź. Tak, balon będzie kolorów tęczy, taki kolorowiasty. Czy nożyczki zawsze miały taki odgłos? Tak mnie teraz zastanawiało. Spadaj stąd, no. Dziękujemy. Odsuń się. Czego to się nie chce zebrać? To nie. Nie będę ciebie jeszcze raz... Dobra, będę, bo tam zostało. Jaka nie nażarta owca. Kolejna nie nażarta. Już. Aha, bo nie mamy gdzie tego włożyć. To się nie chce zebrać. No, logiczne, Madziu, logiczne. Dobra, idźmy, zostawmy to. Zresztą, czy ja muszę je teraz ścinać wszystkie? Nie muszę. No. Dobra, wełna zostaje.
Jeszcze gdzieś coś jakoś? Nie. No to te nożyce też niech mi zostaną, one mi nie są teraz potrzebne. Zresztą owieczki szybko, jak widać, się dokarmiają. Tak, oczywiście wszystko jest zbudowane na styl, tak jak wszystkie domki tutaj buduję. Hmm. Jak przechodziłam wcześniej obok, wydawało mi się, że to... O, nie zamknięte. Że te owce obrażenia tak jakby miały takie czerwone, nie? No więc jak widzicie, tu są wszystkie kolory. Tutaj, słuchajcie, to jest niedopracowane, ja to kiedyś zrobię, ale tworząc owczarnię nie chciało mi się. Tutaj po prostu jest już ściana z kobla, ona nie jest tam zbita. Ja ją kiedyś zbiję, żeby po prostu nie było szyby i kamienia obok. Tak, tu jeszcze nam podorastały drzewka. Wszystko ładnie, pięknie. Tutaj jakieś niewydarzone owce. Dobra, weźmy sobie jeść. I idziemy, słuchajcie, jeszcze do Mob Grindera. A potem już się zajmiemy tym, czym sensowne. Tym, czym dzisiaj mieliśmy się zająć. Czyli będziemy robić, słuchajcie, miejsce na meczet. Dobra, najpierw tam trzeba wyleźć. Dzisiaj nie będę skakała tam po górze, żeby się zabić. Znaczy zabić. Wtedy to nie było celowe. Nie myślcie, że celowe, nie? Broń Boże. To nie było w ogóle mm, celowe, to wyszło przez przypadek. Hmm, tylko jedną złą rzecz zrobiłam. <laughs> Nie wzięłam szkła. Trudno. Albo jeszcze inaczej zrobię. Dobra. Dobra, już wiem, jak zrobię. Obróć się trochę, no. Widać przynajmniej, że nie ma Optifine'a, bo wszystko takie zamglone, takie mistyczne, trochę jak angielska pogoda. No, miałam się pytać, czy daleko jeszcze. A ciekawa jestem, czy te dni będą wprowadzone na stałe tutaj. Bo to fajny patent. Nie trzeba się bawić jakimiś ustawieniami, jakimś czymś. Nie, no fajne jest. W ogóle kiedyś pamiętam snapshoty, nie? To po prostu się ściągało instalkę Minecrafta, y, która była tym snapshotem i na tym się grało. Teraz, Boże, jakieś edycje profilów, nie wiadomo co i weź ogarnij, Madzia. Cześć kuraki, macie nowe jajka dla mnie? Dlaczego wy jajków nie znosicie? Właśnie, w ogóle na tym snapshocie endermany nawet spadają stąd. O, i tutaj ten napis Minecraft Ender Pearl to z tytułu snapshota wychodzi, tak? Mam rozumieć. Tak by wychodziło. Dobra, tutaj chcę tak. Tak. Tylko nie wiem, czy to zadziała, jak ja go przykleję tu. Jezu, jednej nie wzięłam. Nie, zaraz, dobrze wzięłam. No gdzież spadłeś do środka? Że sieroctwo wrodzone normalnie się moje ujawnia. Gdzie to jest? Tak oczywiście przylazłam, to dziadostwa leci, co niemiara, nie? O, mamy wiedźmę. Nie buchaj mnie.
Boże, dlaczego on jest taki ciotowaty? O. Gdzieś ty ją wyrzucił? No durny jesteś czy jaki? Masz ją z powrotem. Dobra, umarła sama. <laughs> Dobra, i teraz będzie się tu bił. Niech się tłucze. Czego ty go od tyłu wziąłeś te plecy? Co go boli? Zatruła go trucizną, jaka podła. Nie, ja nie chcę, żeby on umarł. Ja tego Konstantego lubię, on mi pomaga. To ten w domu mi nie pomaga. Niech tamten umrze, a ten niech zostanie. No proszę. No. Prośby Madzi czasami wysłuchane. Niech coś spadnie, żeby on jeszcze pobił, bo ja chcę popatrzeć. No. Bo ja słyszałam, że jak on bije, to więcej tych itemów może też powypadać. Dobra, mniejsza. E, więc tak. Tu jest wioska. Tu jest las. To meczet będzie, proszę Państwa, tu. Tutaj wydaje mi się, że mi się ładnie zmieści. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zaraz zresztą będziemy to obliczać. Od tych drzewek chcę zacząć. O, o tutaj od tego bajora konkretnie będzie tak i tam, i tam. Jak widzicie, jest to mega krzywe, więc potem tyle dirtu. Ubiłeś coś jeszcze? Właśnie, dlaczego jak one same się zabijają, to zbroja z nich nie wypada? No. A co dalej jajko nie zniosłeś, paskudo? Dobra, to zostawimy. Ale przynajmniej wiedźmy już tam nie będą żyły. No, niech on sobie tam będzie strażnikiem Grindera. My idziemy zająć się tym, co słuszne, więc tak, to będzie potrzebne, to, to do wyznaczenia pięćdziesiątek. Tak, tylko idzie noc, dobra, pójdziemy do wioski się przespać. Dobrze, że ja tyle łóżek narobiłam, jeszcze tam na mob grinderze przynajmniej powinnam jedno mieć. O, tutaj też widać, jakie jest ten, jakie rzeki są poryte całe. Że nie ma tutaj śniegu. Tam w ogóle z tamtej strony jął ten. Mm. Tu? Tam chyba. Czy tu? Tutaj. No tu w tym miejscu, gdzie rośnie drzewo. To tam właśnie musiałam jeszcze wydirtować, bo tam już strasznie wyglądało. Chciałam, żeby to jakoś ręce i nogi miało. Dobra, wylot. W końcu mi też zboże wszystko ładnie zarosło. O, właśnie taki efekt chciałam, takich dużych pól porośniętych dojrzałym zbożem. Mi się to zawsze podobało. Gdzie ja już tu pająka słyszę? Idziemy do mojego łóżeczka spać, moje piękne, prywatne łóżko. Dlaczego kurczaki mi powyłaziły? Ktoś wam pozwolił, czy co?
No. I siedzieć tam. Dobra, idziemy spać. No, śpi. W ogóle teraz mam wrażenie, że ten, że łóżko jest zdecydowanie wyżej. To znaczy ta postać, jak śpi, to tak jakby spała o tu, na tym poziomie. Nie wiem, czy słusznie, ale tak mi się wydaje, gdzie jest mięso. No. Okej. Boże, stanąłeś, skitrałeś się. Czego jeden drugiego goni? Teraz niby handel miał być z wami usprawniony, nie? Dobra, nie widzę różnicy. Nie widać różnicy, to po co przepłacać? Dobra, idziemy tam sobie powyznaczamy. Boże, te owce naprawdę nie mają gdzie już siedzieć. Dobra, niech siedzi na tym drzewie. Koło mojego domu też jest Boże drzewko. Skąd tu tyle gównianych owiec? No, oczywiście kurczak z jajkiem. Przynajmniej więcej wszystko będzie koło naszego domku, to będzie zacnie. Dobra. Aha, aha. Mieliśmy zacząć tu od jeziorka. Tak patrzę. Tak, o ten... To będzie poziom bazowy, o to. To. Według niego y, będziemy równać wszystko dirtem. Dobra, tu jest raz. Będziemy do dwudziestek robić. Tu jest dwadzieścia. Znowu tu dwadzieścia. Jeszcze dziesięć. Dobra, powiedzmy, że tu, bo to tak na razie względnie, wiecie, bo... Bo... Jeszcze sprawa, że... Hmm, chociaż z drugiej strony... Nie, bo chodzi mi o to, żeby on był mniej więcej symetrycznie tak na środku tego pola, nie? Więc nie wiem, czy my go sobie nie przesuniemy mniej więcej aż tu. Tu, tu, tu. Gdzie są te rowki, o tu. Tak najbardziej symetrycznie mi on się będzie wydała wtedy. Odtąd nawet. Nie wiem, dobra, muszę jeszcze doliczyć w tamtą stronę pięćdziesiąt, ile wygląda. I tak trzeba to będzie wyrównać i tak. I tak trzeba będzie chodzić znowu do kopalni pod dirt. O. Kiedyś się chodziło po diamenty, teraz się chodzi po dirt. Dlaczego dwudziestki zawsze na dole wychodzą?
Dobra, już wiem, że trzeba będzie tam przesunąć przynajmniej o dziesiątkę. Dobra, to tu nie ma co liczyć na razie. Wiemy, że przynajmniej o dotąd, do tej o zatoczki trzeba to będzie udirtować. Żeby to było równe i ładne. Zresztą i tak trzeba będzie całe to pole wydirtować, bowiem, bowiem. Bowiem chociażby ze względu na to, że w koło chcę zrobić też coś ładnego, jakiś, nie wiem, ogród, czy żeby to miało jakiś wygląd, ręce, nogi i te sprawy, nie? No to musi być równo i ładnie. Chyba że będę jakieś klomby robić, czy jeszcze co innego. Gdzie? Nie znoszę tych dużych traw. Przy nich się bardzo źle dirtuje. No właśnie o tym mówię. Dobra, nie ma w pobliżu żadnej większej trawy. Jeszcze tylko czekajcie, bo chcę zobaczyć jedną rzecz. Tak, w kanion też muszę pójść. Nie, po prostu wiecie co teraz patrzę. Mhm. Tu. Od tamtej, przez to tędy, dotąd. Tu będzie dokładnie. Tam nie będzie. Tak, to przynajmniej wiecie, jakie już planuję miejsca na moje budowle, nie? Mm. Nie chciałam spać, chciałam zobaczyć, czy tu wungiel jest. Chyba był. W ogóle zjedz coś, Madziu, bo zaraz znowu umrzesz i znowu będziesz płakała, że wszystko straciłaś. A tak naprawdę ty umarłaś przez własną głupotę wtedy, bo było zamiast tłuc endermany wrócić do domu i się chleba najeść. No. Tak. Ale do kanionu sobie chodźcie, zejdźmy. W sumie mamy już miejsce, gdzie... A ile kwiatków będzie? Ja te kwiatki lubię. Są fajne. Mhm. Myślę, że sobie tutaj zrobię zejściówkę. O, i przynajmniej dirt od razu będzie. Teraz bo jakoś tu krzywo mi wyszło. Ale dirtu widać mnogo. Dobra. Dzień dobry, węgielek jest. Jakoś tu podejrzanie jasno. Jezu, żelazo jest, to żelazo... Ja, ile żelaza. Żelazo jest nam potrzebne. Koniecznie jest nam żelazo potrzebne. Jak będziemy robić jeszcze coś z pistonów, to to jest normalnie... Normalnie jak do zbawienia potrzebne. Ja, jeszcze tu żelazo. I dirt. A ja jestem świadoma tego, że tyle tego dirtu, co tu przyniosłam, mi nie wystarczy. Jest go zdecydowanie za mało. O, ale przynajmniej expo będzie. Jeszcze bym się ucieszyła, jakbym mogła tutaj gdzieś znaleźć te diamenty. No ale wiem, że diamenty na drzewach nie rosną. A, trudno. Ej.
Dobra. Idziemy ku zarazie, której nie ma. A jest też dirt. Też się przyda. Aha, ja spadłam tutaj, dobra. Jest jeszcze gdzieś żelazo, alo. Węgla to ja mam pod dostatnio całą skrzynię. O, tam jest żelazo. Normalnie jakby człowiek się tutaj żywił węglem, to by mi wystarczyło do końca życia. Dlaczego tu nie ma potworów? Tak, jakby były, to bym narzekała, żeby, że są, nie? Tak, kobieca natura. Dobra. Dobra, węgla na razie nie wykopuję, chociaż no, ostatnie czasy doceniam wszystkie surowce. Tak jak na przykład teraz mi żelaza brakuje, brakuje mi redstone'a. Kiedyś właśnie łaziło się po jaskiniach, to się olewało, bo po co, bo na co to potrzebne, nie? I teraz się przydaje. I teraz wracaj na stare jaskinie i szukaj znowu. Dobra, tu widzę, że nie ma nic, więc... Dobra, można wyłazić z tego interesu. Którędy to było? Tam owca siedzi, ja myślałam, że ona się zabiła. Dobra, mniejsza. Wydirtuję się tam. Trudno, potem sobie przyjdę pozbierać. Dobra, słuchajcie, myślę, że ja będę kończyła ten odcinek, bo teraz e, nastąpi moje ulubione dirtowanie, a wasze znudzone <laughs> dirtowanie. Wiem, że nie lubicie, jak ja non-stop e, tylko dirt rozkładam. Czekajcie, z której to miało być mańki? Z tej, na tym poziomie. Tak. Tak, o tutaj od tulipanków. To są wyznaczniki takie, można powiedzieć. Hmm, piasek tam jest. <laughs> Nie, no mam na razie piaskarkę, to nie potrzebuję, ale jak ten... Bo ja przeważnie, jak wiecie, gram na pełnych wersjach Minecrafta. Staram się nie grać na snapshotach, bo snapshot równa się pożegnanie z modami. No ale jak widzicie, jako tako nie jest mi potrzebny Optifine na razie. Gra w miarę dobrze śmiga, w miarę płynnie się nagrywa, więc, więc na razie będę grała na tym snapshocie. Ale no, nie wiem, czy jest taka konieczność, żebym przechodziła z powrotem na tamtą wersję. Bo w sumie tam miałam tylko Optifine, z minimapki też już zrezygnowałam jakiś czas temu. Dobrze, jak widzicie, sama się znajduję w tym świecie. Więc, więc myślę, że zostanę na tym snapshocie. W opisie filmu oczywiście jeszcze raz Wam napiszę, jaka to jest dokładnie wersja. Jakbyście chcieli robić piaskarkę, to pamiętajcie, że ona działa tylko na tej wersji. No może jeszcze na jakichś mega, mega starych wersjach też, też działa, ale ja tego nie pamiętam i nie wiem. I jeszcze raz oczywiście podziękowania dla Charger House'a za tą piaskarkę, za projekt właśnie również e, meczetu, który dla mnie wykonał i który ja tutaj będę teraz budowała.
I cóż, no chyba wystarczy tego słodzenia. Dzięki Wam serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne już niedługo. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.